Dużo nas jest tutaj. I tak powinno być. Krystyna sobie na to zasłużyła. Była wyjątkowym człowiekiem. Może i kontrowersyjnym, ale dążyła zawsze do jednego celu. Miała na celu dobro rzemiosła, dobro ogółu, koleżanek, kolegów. Chciała, aby to rzemiosło w naszym kraju kwitło. Robiła wszystko w tym kierunku przez całe lata. Świadectwem tego jest tutaj duże grono jej koleżanek i kolegów, władz Izby Rzemieślniczej, władz Związku Rzemiosła Polskiego, ich przyjaciół. Robiła bardzo dużo. Była znakomitym nauczycielem zawodu. Mało już jest teraz takich ludzi, którzy tak by się poświęcali. To było docenione. Była odznaczona wszystkimi najwyższymi oznaczeniami rzemieślniczymi, oznaczeniami państwowymi. Była oznaczona Kawalerskim Krzyżem Orderu Odrodzenia Polski. Była długie lata członkiem zarządu Związku Rzemiosła Polskiego, przewodniczącą Ogólnopolskiej Komisji Branżowej Fryzjerów i Kosmetycznej. Była człowiekiem omnibusem, była na każde zawołanie. Nigdy nie mówiła, że jest zmęczona, nigdy nie mówiła, że nie ma czasu. Zawsze każdemu poświęciła tą odrobinę swojego życia. Stworzyła bardzo dobry obraz i walczyła o to, żeby ten obraz był jak najdłużej utrzymywany. Brakuje jej, niestety. Odeszła, ale na pewno będzie żyła w pamięci nas wszystkich, a zwłaszcza w kronikach rzemiosła krakowskiego, małopolskiego i polskiego. Wszędzie jest jej odciśnięta stopa i ręka. Żyje, żyje w swoich uczniach, w swoich mistrzach i czeladnikach, które w życiu wystarczyła, wykształciła kilkuset. Brała udział w rozmaitych wystawach zagranicznych, była sędzią międzynarodowym. Tworzyła, tworzyła ten zawód, który kochała. Miała naturę górala. Wiadomo, stamtąd pochodziła, jej ród wywodzi się z górali. I dlatego natura jej i charakter był stanowczy. Do, dążyła do celu zawsze ze wszystkich sił. Była działaczem społecznym, gospodarczym, politycznym. Długie lata była członkiem Stronnictwa Demokratycznego, gdzie też na tej niwie walczyła o rzemiosło, o to, żeby godnie można było żyć, żeby rzemieślnik był szanowany. Krystyna, nie zapomniemy cię. Cześć twojej pamięci. Do zobaczenia.